Siemka, przytuningowałem trochę MTZ-a, spróbuję dzisiaj kręcić nim wóz paszowy, bo ja już ręcznie nie chcę karmić. Zdjąłem zaczep górny, leży tu. Gdzie on leży? Tam leży. Mam jeszcze taki do niego, później dokupiłem. No i dolny, bo tam wóz paszowy na dolny się zaczepia. Miałem taki, to chyba z 30 jest, ja go kupiłem z tym zaczepem. Później go zdjąłem, można byłoby założyć, ale punkt zaczepu będzie za bardzo schowany w oś i nie będzie dało się skręcać. Ja wiem, jak było w Zetorze, musiałem dokupić ten taki rolniczy zaczep wydłużany. Ale mam jeszcze coś takiego, cudeńko. Zakłada się to właśnie na łapy. Zaraz skręcę, tylko żeby nie bujało. A, to nie buja. A, bo to tutaj trzyma. No i co? I jest dostęp do wałka, tylko zobaczcie, co to za wałek jest. Znaczy to jest nic, bo to nie jest na sztywno, on jest tam na takich rolkach. Tego się wyciąga normalnie i na takich szpilkach jest łożyskowany. To, że on się rusza, to jest nic, ale ja nie wiem, czy on da radę, zobaczymy. No i jeszcze zrobiłem, proszę bardzo, 6 po 45 kg dociążyłem trochę, bo jest za lekki. Z Belarusa mam zdjęte. Także nie będzie miał lepszy uciąg trochę, bo tam błoto i jest co robić. Zobaczymy, może da radę. Dam dwie belki, tylko nie będę dawał trzech. Teraz i tak dałem siano z rana już, no się jeszcze nie dałem, ale już rozwiozłem. Zaraz dam. No i zobaczymy, może to pokręci, ale jeszcze nie z samego rana, bo muszę pozałatwiać parę rzeczy. Dam siano i na 8 jestem w Parczewie. Także wrzucę film z testu wozu paszowego. Zobaczymy, czy to pokręci. No podpiąłem bidaka, ale czy to da radę? Zaraz zobaczymy. Wagi nie podepnę, bo to na ten nowoczesne złącze. Muszę szmatę poprawić, bo się porwała. Na razie chodzi na wolnych obrotach. Zaraz dam jakiegoś gazu. A, ja zapomniałem, on ma dwa biegi. Trzeba będzie wrzucić drugi bieg. To znaczy się ten reduktor przełożyć. No i będziemy próbować. Ale nawet jak skręci, to nie mam z nim jazdy. Chciałem wykręcić, ni cholery. Będę musiał wszystko sypać na tura, na łyżkę i łyżką rozwozić po oborze, ale zawsze lepiej to tak, jak sianem karmić i ręcznie jakieś Cyrk urządzać. No zobaczymy, zaraz będzie wszystko jasne. Tak się ślimak kręci na drugim biegu, przy wysokich obrotach już. Ale ma dużo lżej ciąg. Jadę wrzucić pierwszą belkę, zobaczymy, co się stanie. I co mówicie, wrzucać tą belkę czy nie wrzucać? Ach, co będzie? Wpadła. No kręci! Nie jest tak źle! Jadę po następną. Poszła druga. Patrzcie, jak ją szarpie. Jak Reksio kość. Jadę po trzecią. Poszła kukurydza i 2,5 belki siana. I pierwsza łyżka wywaru. Ale tutaj się zblokowało. Małe są obroty tego wirnika. Nie może tego rozbujać. Jak to pójdzie, to już pewnie pójdzie. Trochę pomogłem, popchnąłem i ruszyło, ale myślę, że lada chwila to rozszarpie.
Nie słychać, żeby ciągnik się męczył na tym reduktorze. Ale boję się, że na tych wysokich obrotach ta uszczelka jeszcze się wydmucha. Znowu trochę pchnąłem i poszło. Teraz już będzie siekać. Jak widzicie, tu poszła belka dobrego siana, belka słabego, trzcinę takie, szuwar i pół belki jeszcze dobrego miałem. Dwie pół belki. Dobra, niech to sobie mieli pomału. Ja będę dawał wywar, bo dużo pierdzielenia jest wywarem. A wszystkie komponenty dodane. A długo miesza. No bo wolno na reduktorze chodzi. To jeszcze z pół godziny musi się kręcić. No ale niech sobie miesza, co mi.
Już można byłoby rozdawać, ale się zastanawiam, jak to zrobić. W Zetorze miałem po prostu włącznik na błotniku. Podjeżdżałem turem, naciskałem włącznik i mi zlatowało. A tutaj jak otworzę okienko, to będzie lecieć cały czas. A nie mogę wyłączyć wałka, bo później nie rozkręci. Także trzeba coś myśleć. Dobra, odłączyłem wałek. Wszystko się wydaje ok. Wyłączyłem wałek, zdjąłem go z obrotów, zdał pierwszy test. Ale pomyślałem, że po prostu podepnę Belarusa i rozdam normalnie. On też będzie miał ciężko z nim teraz wyjechać. Ale może jakoś się wcofam. Chodzi o to, że błoto jest. Ciężko manewrować. No ale dam radę. Dobra, zaraz coś wymyślę.